Zaraz, zaraz. Sara, jaki jest powód nieumiarkowania? Napierdalam człowieku pod monetami dla was. Właśnie tak, z kobietami komar jest Wrocław miasto. Dlaczego jest nieumiarkowanie od melanżu? Sprawdź to, bo chcesz melanż mieć, człowieku, przebacz, że tu beat skończył się i dalej nacieram w tle. Właśnie o to chodzi, że ten beat nie będzie się powtarzał i skończył się, ale dalej napierdalam. Właśnie tak, łączy gniew z wami się, nieumiarkowania tutaj nie doskwiera komara nic, wiesz. Dlatego, człowieku, dalej się przechwalam tym, piję browara, potem drugie browara i fi, nito, w tym. Nie chcę zamilknąć tym partnerem mym, człowieku, komar incognito i człowieku, kurwa, puls, dostaję leki na serce, pasuje mi to, free. Właśnie tak, człowieku, idź stąd, jeżeli ci to nie pasuje, albo myślisz, że to jakieś chujowe jest, to człowieku, kurwa, przebacz, że tu piąty grzech, Komar Maestro przynosi pech. Właśnie tak, człowieku, kurwa, jest tu dźwięk. Właśnie tak, człowieku, kurwa, serwuj mnie, właśnie tak, człowieku, kurwa, trenuj wers. Jestem wieszczem, o to chodzi, że człowieku, kurwa, rym to streszczę. I nareszcie, ale zwolnij beat, bo to, kurwa, człowieku nie pasuje mi. Właśnie tak, no bo zwątpi we mnie, człowieku, kurwa, sądzi, że to jest beznadziejne. O to chodzi, że człowieku, ale spojrzyj biegle, o to chodzi, że człowieku, kurwa, sądzisz źle. Wiesz, człowieku, właśnie tak, powtarzam, o to chodzi, że człowieku, ty robisz gorzej, hada. Właśnie tak, człowieku, on nie przeszkadza, bo spada, człowieku go nie ma, przesada. Właśnie tak, mogę tak nie gadać, bo coś mnie zajebie nadal, ale ja naprawdę, żeby był w niebie, o to chodzi, że człowieku nikogo nie zajebie. Rybnik, obornik, właśnie o to chodzi, człowieku, wspomnij, on był tam, gdzie ja i spadł, człowieku, właśnie tak, ale Komar Maestro tam nie wlazł i nie spadł, ale spierdoliłem. O to chodzi, że człowieku napierdalam jak Eminem, hada napierdalam, bo powinienem. Właśnie tak, człowieku, kurwa, więc się zamienię. Nie rozmienię monet żadnych, nie mam kasy, o to chodzi, kupiłem browara z ostatniej kasy, która została zajebana za to Rybnik naszym, człowieku, kurwa, piekłem, człowieku, zgasić chcę to w tym wersie, w tym, kurwa, kawałku. O to chodzi, że minuta już jest, człowieku, i scenariusz. Zapuszczam, wiesz, to jest już piąty kawałek, naprawdę zmęczony jestem też. Tym razem, właśnie tak, tego chciałeś, tego się spodziewałeś, melanż to jest prawda, człowieku, którą dostajesz, właśnie tak, w tym momencie, kiedy ją nadaję, naturą browar, człowieku, i naturą kamień, naturą ziemia i państwo Polska, które jest we mnie, chcę tu zostać na zawsze, w tych dąbkach, człowieku, codziennie, widzę ziomka, on patrzy na mnie, nie beznadziejnie, właśnie tak, może go kiedyś spotkam i zajaramy sobie sort, na przykład, człowieku, a my tutaj działamy, bo o to chodzi, że człowieku, kurwa, niespodziewany flow, właśnie o to chodzi, że człowieku, kurwa, trzeba zgasić to. Koniec, to było nieumiarkowanie, pozdrawiam. Lobos, kunus, kunus, lobos. No, pozdro, ziomeczki. Lobos. Babul, kurwa, ty jesteś pojebany, nie <laughs> wiem co, ale ja cię lubię. Pozdrawiam mamę i tatę. Miasto Wrocław. Piąty grzech, nieumiarkowanie. Chyba że się pojebało mi coś. <laughs> Żartuję. Pozdro, ostry.